Zapraszamy na pokład, bo takie jest hasło tegorocznego festiwalu Górnej Odry. To nie może zabraknąć na takim festiwalu szant. I mamy właśnie zespół, który się specjalizuje w takim, czyli muzykę szantową, neoszantową i tworzą własną muzykę szantową, ale też pływają bardzo chętnie po rzekach i morzach. Maciej Jędrzejko, tak, Maciej Jędrzejko, Paweł Konik-Konieczny, Michał Ociec Maniara i Piotr Odyś-Wiśniewski. Zapraszamy na koncert Banana Boat.
Dziękujemy pięknie za śliczną zapowiedź. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Przed Wami Banana Boat! Ja mam takie pytanie na początek. Kto z Państwa żegluje? Łapa w górę. Żebyśmy mniej więcej wiedzieli. A kto kiedykolwiek widział łódkę? Dobra. Kto widział łódkę w telewizji? Dobra. Słuchajcie, więc widzę, że żeglujących nie jest tu zbyt dużo, więc fajnie, bo będę w końcu gadał do ludzi, którzy nie wiedzą tego wszystkiego, co ja chcę im powiedzieć, bo jak śpiewamy dla żeglarzy, to oni, a wiemy, wiemy, wiemy. Słuchajcie, szanty to pieśni pracy, pieśni, które śpiewano na pokładach żaglowców mniej więcej 200 lat temu. Potem oczywiście żaglowce zostały wyparte przez statki parowe, a potem w końcu już przez różne silnikowe. Natomiast w tym czasie, kiedy właśnie na wieloryby polowano, wtedy żeglowano i wtedy śpiewano wiele pieśni żeglarskich. One przeniesione na deski scen dzisiaj są już gatunkiem artystycznym, już nie są wykorzystywane tak jak kiedyś, ale trzeba wam wiedzieć, że szantymen to był taki marynarz, który nie pracował na pokładzie rękami, nic nie ciągnął, nie ciągnął żadnych lin, tylko śpiewał i dostawał 10 razy więcej kasy niż zwykły marynarz. Posłuchajcie pieśni, która zaczyna się tak. Port Bristol. Jeżeli ktoś czuje, że ma talent, jest ktoś taki, ktoś czuje, że ma talent taki muzyczny, że chce śpiewać?
Las rąk.
To nam zupełnie nie będzie przeszkadzało, jak będziecie śpiewać, bo my tu mamy odsłuchy i w ogóle was nie będziemy słyszeć. Zupełnie nie ma problemu. Kochani, jeżeli, a tak już poważnie, jeżeli ktoś naprawdę ma ochotę sobie ryknąć, śpiewać, to bardzo będzie nam miło, jeżeli dołączycie do nas. Tu są wolne krzesełka, więc jak będziecie bliżej nas, to też będzie nam bardzo miło.
Można siadać z przodu.
Port Bristol. Port Bristol został gdzieś we mgle.
Opowiadaj, gdy robota jest.
Wzięliśmy kurs na Mobile Bay.
Hej, opowiedz, gdy robota jest. Hej, hej, holej.
Hej, hopa!
Opowiadaj, gdy robota jest. Hej, hej, holej.
Jeszcze!
Hej, opowiedz, gdy robota jest.
A cóżeś tam robił w tym Mobile Bay?
Ho, ho, warabajo.
Choć porwał nas zdradziecki prąd,
Płyniemy, ciągniemy,
rekiny jak sępy czują swąd,
ciągniemy ile sił,
choć lądu nie.
O i Z D O.
I Daylight come and me wanna go home. I come, Mr. Tallyman, tally me bananas. Daylight come and me wanna go home. I come, Mr. Tallyman, tally me bananas. Daylight come and me wanna go home. Day-o, daylight come and me wanna go home. Day-o, daylight come and me wanna go home. I work all night and I drink my punch. Daylight come and me wanna go home. I stack banana till the morning comes. Daylight come and me wanna go home. Day-o, daylight come and me wanna go home. Day-o, daylight come and me wanna go home. I work all night and I drink my punch. Daylight come and me wanna go home. I stack banana till the morning comes. Daylight come and me wanna go home. Day-o, daylight come and me wanna go home. Day-o, daylight come and me wanna go home. A beautiful bunch of the ripe banana. Daylight come and me wanna go home. Hiding deadly black tarantula. Daylight come and me wanna go home. Day-o, daylight come and me wanna go home. Day-o, daylight come and me wanna go home. I work all day and I drink my rum. Daylight come and me wanna go home. Give a 6 foot, 7 foot and 8 foot bunch. Daylight come and me wanna go home. Day-o, daylight come and me wanna go home. Day-o, daylight come and me wanna go home. If you tally me banana, then you tally with caution. Daylight come and me wanna go home. Oh, my back is sore of discopathia. Daylight come and me wanna go home. Day-o, daylight come and me wanna go home. Day-o, daylight come and we wanna go home.
A ci, a tu, a ci,
Deo, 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 nic nie słyszę.
Deo, deo, deo. De, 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 deo. De, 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 deo. Pięknie. De, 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 deo. Da, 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 deo. Da, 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 deo. Deo, is a deo. Daylight come and me wanna go home. Deo, is a deo. Daylight come and we wanna go home. Musisz, człowieku, wyszarpać żyły, bo leje to nami, więc dalej do pomp. Razem mocno, marynarze! Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę. Pompa przy pompie, brakuje już rąk. Tajfun, tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pomp. Kiedyś ocean ucichnie wreszcie, choć pompa przy pompie, brakuje już rąk. Teraz trzeba sprężyć się jeszcze, bo leje to nami, więc dalej do pomp. A teraz wy śpiewacie. Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę, choć pompa przy pompie, brakuje już rąk. Tajfun, tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pomp. Spróbujcie sami. Trzy i wy. Pompuj. Pięknie.
Choć pompa.
Pięknie.
I
tajfun. Boleje. Raz, dwa, trzy, z bananami. Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę. Pompa przy pompie, brakuje już rąk. Tajfun, tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pomp. Pompuj, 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 hej, ramię w ramię, choć pompa przy pompie, brakuje już rąk. Gdy razem walczymy, nic nam się nie stanie, choć leje, to nami wystarczy nam pompować mocno do roboty. Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę. Pompa przy pompie, brakuje już rąk. Tajfun, tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pomp.
Uwaga, sami i wy!
Pompuj, pompuj.
Choć pompa! Pięknie.
I
Tajfun! Boleje! Tak wam to dobrze idzie, że jeszcze raz chyba posłuchamy. Trzy i wy! Pompuj! A yeah! Choć pompa!
I
Tajfun! Boleje! Pięknie to robicie. Raz, dwa, trzy i razem! Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę. Pompa przy pompie, brakuje już rąk. Tajfun, tsunami, musimy się sprężyć.
Choć leje to nami, wystarczy nam.
Brawo dla naszych wspaniałych dzieciaków!